Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Przez dekady Nora Miao milczała. Podczas gdy plotki rosły na temat jej relacji z Bruce'em Lee, tajemniczych romansów, chemii na planie, ukrytych prawd, ona postanowiła nic nie mówić. Podczas gdy świat się zastanawiał, Nora pozostała cicha, pozwalając każdemu wierzyć w co chciał. Ale dziś, po pięćdziesięciu latach, jest gotowa opowiedzieć swoją wersję historii. Co tak naprawdę się wydarzyło między nią a Bruce'em Lee? Czy to była tylko przyjaźń, czy coś więcej? W tym filmie Nora Miao po raz w końcu przełamuje milczenie i ujawnia prawdę o swoim związku z legendą sztuk walki i o tym, co widziała za mężczyzną, którego świat podziwiał. Prawda za plotkami. Nora Miao, urodzona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku w Hongkongu, to znana aktorka złotej ery kina sztuk walki. Jej prawdziwe imię to Chan Wingman, ale zdobyła sławę pod pseudonimem Miao Kexiu. Zasłynęła w latach siedemdziesiątych dzięki swoim filmom z Golden Harvest, jednym z najbardziej znanych studiów w Hongkongu, i była jedną z pierwszych aktorek, które z nimi podpisały kontrakt. Nora jest najbardziej znana z ról u boku Bruce'a Lee w niektórych z jego najbardziej ikonicznych filmów. Grała z nim w Big Boss, Furie Zwycięstwa i Grze, i Grze Śmierci. Zajmuje również unikalne miejsce w historii kina, będąc jedyną kobietą, która dzieliła pocałunek na ekranie z Bruce'em Lee. Ich bliska współpraca wywołała niezliczone spekulacje, ale do tej pory Nora nigdy nie opowiedziała całej swojej historii. Nora Miao po raz pierwszy spotkała Bruce'a Lee w studiu Golden Harvest, miejscu, które miało na zawsze zmienić ich karierę. W tamtym czasie Nora znała Bruce'a tylko z jego reputacji praktyka Wing Chun. Ale od pierwszego spotkania natychmiast zauważyła coś szczególnego. Nie był tylko utalentowany, miał naturalną pewność siebie, która przyciągała ludzi, przypomina później. Bruce wyróżniał się nie tylko talentem, ale także swoją nieugiętą dyscypliną. Podchodził do każdej sceny z intensywnością, zawsze dążąc do realizmu, a nie efektywności. Nora widziała to z bliska, pracując z nim nad Big Boss. W przeciwieństwie do wielu aktorów zadowolonych z spektakularnych i tradycyjnych choreografii walk, styl Bruce'a był surowy, prawdziwy, potężny. Chciał zrewolucjonizować kino sztuk walki, a Nora zrozumiała jego misję od samego początku. Ich więź zacieśniła się podczas kręcenia Furii Zwycięstwa i Gry Śmierci. Bruce nie był tylko kolegą, stał się przyjacielem i mentorem. Chociaż Nora nie była szkolona w sztukach walki, Bruce cierpliwie uczył ją podstaw. Sztuki walki to nie tylko walka, to dyscyplina, koncentracja, wyrażanie siebie, mówił jej. Nora podziwiała oddanie Bruce'a. Nie tylko ciężko pracował nad swoimi własnymi scenami, ale również pomagał innym poprawić się, w tym jej. Pamięta, jak żartował z nią na planie, delikatnie ją docierając. Te chwile intymności wywołały plotki. Niektórzy zaczęli się zastanawiać, czy ich relacja nie była czymś więcej niż profesjonalnym.
Ich chemia na ekranie i przyjaźń poza kamerami wzbudziły spekulacje o romansie. Wielu sądziło, że Bruce i Nora mają specjalną więź wykraczającą poza kamery. Jedna rzecz szczególnie wzmocniła te plotki. Nora Miao była jedyną kobietą, która dzieliła pocałunek na ekranie z Bruce'em Lee. W Furii zwycięstwa postać Nory całuje postać Bruce'a w tym, co miało stać się ikoniczną sceną. Dla Nory to było niezapomniane i stresujące doświadczenie. To był mój pierwszy pocałunek na ekranie, wyznała. Była bardzo zdenerwowana i Bruce również. Bał się zbyt zaangażować w scenę i przekroczyć granice. Oboje wzięli głębokie oddechy przed rozpoczęciem zdjęć, próbując uspokoić nerwy. Ten pocałunek stał się legendarnym momentem w kinie, a także źródłem wielu plotek na temat ich relacji. Pomimo spekulacji ze strony publiczności, Nora zawsze była jasna. Nigdy nie było romantycznej relacji między nią a Bruce'em Lee. Bruce często ze mną żartował, delikatnie mnie drażnił, ale to zawsze było w dobrym stylu, wyjaśniła. Byliśmy kolegami i przyjaciółmi, nic więcej. Jednak niektóre doniesienia twierdziły, że Bruce ją podrywał, mimo że był żonaty z Lindą Lee Cadwell. Nora nigdy bezpośrednio nie odpowiadała na te plotki. Wolała pozostać cicha. Mam silną osobowość. Nie czuję potrzeby wszystkiego tłumaczyć wszystkim, powiedziała pewnego dnia. Jeśli zaprzeczam, ludzie i tak mi nie uwierzą. Więc po co? Ludzie będą wierzyć w co chcą? Mimo że Nora nigdy nie potwierdziła romantycznych relacji z Bruce'em, niezaprzeczalne jest, że dzieliła z nim głęboką więź. Bruce szanował ją jako aktorkę i często chciał, aby była główną postacią w jego filmach. W rzeczywistości osobiście zaprosił ją do występu w Grze Śmierci w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Nora odmówiła, nie chcąc być narażona na presję mediów i społeczeństwa. W tym czasie plotki o ich relacji były na szczycie, a Nora chciała się od nich oddalić. Wyjechała na Tajwan, gdzie pracowała nad filmem artystycznym. Tam spotkała tajwańskiego aktora Kon Shunga, który stał się jej mężem. Po tym Nora i Bruce rzadko się spotykali, choć Bruce często dopytywał się o nią. Jednak jej wspomnienia z Bruce'em pozostają żywe. Był to ktoś, kto zawsze chciał najlepiej dla wszystkich. Był pełen pasji, zdeterminowany i życzliwy. Mimo to Nora Miao nigdy nie pozwoliła, aby plotki definiowały jej relacje z Bruce'em Lee. Pozwoliła publiczności myśleć, co chce, ale ci, którzy ją znali i znali Bruce'a, wiedzieli prawdę. Życie z jego pamięcią. Kiedy Nora Miao usłyszała o nagłej śmierci Bruce'a Lee w lipcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, jej świat się zawalił.
Szok, niedowierzanie i ogromny smutek ją ogarnęły. Na początku nie mogła w to uwierzyć. Bruce, tak pełen życia, energii i marzeń, nie mógł odejść. Jednak gdy rzeczywistość się ujawniła, ona się załamała. Płakałam, krzyczałam. Po prostu nie mogłam tego znieść, przypomina sobie Nora. Jej głos wciąż pełen emocji, nawet po dekadach. Dla Nory Bruce był znacznie więcej niż partnerem filmowym. Był bliskim przyjacielem, kimś, kogo podziwiają i z kim dzieliła niezapomniane chwile na ekranie i w życiu. Jego zniknięcie zostawiło pustkę w jej sercu, której czas nigdy nie wypełnił. Nora wciąż pamięta moment, kiedy po raz ostatni widziała Bruce'a. Jego ciało spoczywało spokojnie, jakby po prostu spał. Delikatnie przejechała dłonią po jego włosach, mając nadzieję, że w jakiś sposób zareaguje. Ale nic. W tym momencie naprawdę zrozumiała. Odszedł. Jego twarz była spokojna, niemal spokojna. Dotknęłam jego włosów i wiedziałam, nie wróci. Ten obraz nigdy jej nie opuścił, bolesne przypomnienie o końcu życia i kruchości tych, których kochamy. Nadal dzisiaj Bruce Lee pozostaje dla Nory niezrównaną legendą. Był wyjątkowy. Nigdy nie będzie drugiego Bruce'a, mówi. Gdziekolwiek się znajduje, fani wciąż rozmawiają z nią o nim. W Japonii, w innych częściach Azji, czy nawet w Kanadzie, gdzie teraz mieszka, imię Bruce'a wciąż powraca. Ludzie chcą wiedzieć, jaki był, jakie wspomnienia ona o nim ma. Jego wpływ nawet dekady po jego śmierci wciąż jest silny. Obecnie osiedlona w Kanadzie, Nora wciąż odczuwa obecność Bruce'a w swoim życiu. Za każdym razem, gdy odwiedza Seattle, poświęca czas, aby udać się na jego grób. Stojąc przed jego ostatnim miejscem spoczynku, wspomina ich wspólną przeszłość i głęboki wpływ, jaki na niej wywarł. Żyłam z jego wspomnieniem przez wiele lat, mówi cicho. Często o nim myślę. Bruce Lee nie był dla Nora Miao tylko gwiazdą. Był przyjacielem, którego kochała, podziwiała i straciła zbyt wcześnie. Ból jego zniknięcia pozostaje, ale także duma z poznania kogoś, kto zmienił świat. Nie nosił obrączki. Oprócz Nory Miao, Bruce Lee był również otoczony wieloma plotkami, które dotyczyły innych kobiet, nawet po ślubie. Jego życie prywatne stało się tematem niekończących się intryg, od bliskich przyjaźni po skandaliczne romanse, które przyciągały uwagę publiczności. Betty Ting Pei, tajwańska aktorka, niewątpliwie miała znacznie bardziej intymną i kontrowersyjną rolę w życiu Bruce'a Lee niż jakakolwiek inna kobieta poza jego małżeństwem. dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku Bruce Lee zmarł nagle w swoim mieszkaniu, co stało się początkiem jednego z najwstrząsających skandali w historii kina hongkońskiego. Okoliczności jego śmierci, połączone z ich znanymi relacjami, rzuciły długotrwały cień na życie i reputację Betty. Betty i Bruce byli kochankami przez ponad rok przed jego przedwczesną śmiercią.
W przeciwieństwie do innych rzekomych romansów, ich związek nie był całkowicie ukryty przed opinią publiczną. Bruce był często widywany w jej mieszkaniu, a on miał jej ofiarować Mercedesa, co sprawiało, że ich bliskość była trudna do zignorowania. Mimo to Bruce często umniejszał znaczenie ich związku. Przyjaciołom takim jak Nancy Kwan opisywał Betty jako po prostu przygodę, mówiąc: nie ma dla mnie znaczenia, mam mnóstwo kobiet. Jednak dla Betty ta relacja miała głębokie znaczenie. On był pierwszym mężczyzną, którego naprawdę respektował i bardzo go podziwiałam, wyznała później. Przed nim nie byłam poważna w swoich relacjach. Nie wiedziałam, czym jest miłość. Betty twierdziła, że Bruce dał jej poczucie wartości, którego nigdy wcześniej nie czuła. Ich więź w jej oczach sięgała znacznie dalej niż czysta przygoda. Skandal wokół śmierci Bruce'a nasilił się, gdy zmarł w swoim łóżku po zażyciu środka przeciwbólowego, który jej dała. Bruce uskarżał się na ból głowy, wziął tabletkę i położył się, nigdy się już nie budząc. Betty próbowała go reanimować i wezwała pomoc, ale było już za późno. Fakt, że Bruce zmarł w swoim mieszkaniu, stał się publiczny, napędzając niekończące się plotki o ich romansie, przyczynie jego śmierci, a nawet spekulacje, że mogła być w to zaangażowana. Po śmierci Bruce'a kariera i życie Betty radykalnie się zmieniły. Została zaatakowana przez niektórych fanów i media, przedstawiana jako kobieta, która spowodowała upadek legendy. Aby spróbować opowiedzieć swoją wersję historii, zagrała w filmie Bruce Lee and I w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, filmie półautobiograficznym, który dramatyzował ich związek. Jej decyzja o zagraniu samej siebie została odebrana przez niektórych jako próba przejęcia kontroli nad swoją opowieścią, ale inni widzieli w tym wykorzystywanie dziedzictwa Bruce'a. Mimo kontrowersji Betty Tingbey zawsze twierdziła, że kochała Bruce'a i ceniła czas, który z nim spędziła. Z biegiem lat refleksji nowała nad ich związkiem z mieszanką dumy i smutku, często mówiąc, że Bruce Lee był miłością jej życia. Podczas gdy świat pamięta ją głównie z powodu uznania jej za powiązaną ze śmiercią Bruce'a, jej perspektywa oferuje wgląd w głęboko osobiste i często bolesne konsekwencje miłowania kogoś tak ikonicznego. W Stanach Zjednoczonych Bruce Lee był również związany z amerykańską aktorką Sharon Farrell, dodając kolejną wymiar jego złożonemu życiu osobistemu. Ich relacja, choć mniej nagłośniona niż inne, była pełna pasji i intensywności. Sharon poznała Bruce'a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy pracował jako doradca sztuk walki przy filmie The Wrecking Crew.
Mimo że Bruce był wówczas żonaty z Lindą i właśnie powitał swoje drugie dziecko Shannon, szybko oczarował Sharon swoją pewnością siebie, charyzmą i niesamowitą posturą. Farrell później otwarcie mówiła o ich romansie, opisując Bruce'a jako niezwykłego kochanka, który doskonale rozumiał ciało kobiece. Bruce zabrał mnie na księżyc i jeszcze dalej, wspominała, kompletnie mnie poruszył. Był pierwszym mężczyzną o tak wspaniałym ciele. Jego mięśnie były tak świetnie wyrzeźbione, jakby były wykute. Ich fizyczne połączenie było niezaprzeczalne, ale Sharon widziała również komplikacje. Bruce był żonaty, a jego życie nie należało całkowicie do niego. Mimo to ich romans trwał przez pewien czas, często według warunków Bruce'a. Zgadywał głowę i pojawiał się nagle, przejmując kontrolę nad ich spotkaniami. Po prostu mówił przychodzę i to wszystko, mówi Farrell. Był intensywny, ale mnie to nie przeszkadzało. Bruce był miłością mojego życia. Jednak uczucia Sharon skomplikowały się, gdy nawiązała relację z innym mężczyzną, Steve'em McQueenem, bliskim przyjacielem Bruce'a i jednym z jego najsłynniejszych uczniów w sztukach walki. McQueen był już dużą gwiazdą Hollywood, znaną z wizerunku twardziela i zbuntowanego czaru. Sharon znalazła się między dwoma potężnymi mężczyznami, magnetycznym artystą sztuk walki i ikonicznym aktorem. Ostatecznie Farrell podjęła decyzję, która zakończyła jej relację z Bruce'em. Postanowiła być z McQueenem, przyciągnięta stabilnością i ochroną, jaką mu oferował. Mimo że przyznała, że jest zakochana w McQueenie, wyznała, że Bruce wciąż pozostawał prawdziwą miłością jej życia. Ach, Steve odniósł sukces. Był moim opiekunem, wyjaśniała. Byłam zakochana w Steve'ie, ale Bruce, Bruce to było coś innego. Końcowa relacja, choć krótka, pozostawiła trwały ślad w sercu Sharon. Nawet po latach mówiła o Bruce'ie z głębokim uczuciem i nostalgią, wspominając go nie tylko jako legendę sztuk walki, ale także jako mężczyznę, który w jej życie przyniósł pasję i intensywność, których nikt inny nie mógł jej ofiarować. Bruce, z jego strony, nigdy publicznie nie mówił o swojej relacji z Sharon. Została ona jednym z wielu prywatnych aspektów jego życia, które ujawniono dopiero po jego śmierci. Jednak dla tych, którzy znali tę historię, dodawało to nowy wymiar temu mężczyźnie, który był już większy niż życie. Pokazuje, że nawet ikona światowa może być wrażliwa na miłość, pragnienie i złożoność związanych z tym wyborów. Niezaprzeczalny urok Bruce'a Lee i jego atletyczna sylwetka przyciągały wiele kobiet podczas jego wzlotu, zarówno w Hongkongu, jak i Hollywood. Jego magnetyzm, coupled z jego sławą i tajemnicą sztuk walki, często pozostawiają silne wrażenie na tych, którzy go spotykali. Jedną z tych kobiet była Thordis Brandt, glamurowa aktorka niemiecka, dobrze znana w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Thordis, jak wiele innych, została oczarowana unikalną obecnością Bruce'a.
Pewnego dnia opisała go jako osobę o niezdefiniowanym magnetyzmie, cichej intensywności, która naturalnie przyciągała ludzi. W przeciwieństwie do wielu hollywoodzkich gwiazd tamtych czasów, Bruce nie musiał przechwalać się ani nadmiernie wykorzystywać swojej sławy. Jego pewność była naturalna, zakorzeniona w jego dyscyplinie i oddaniu swojemu rzemiosłu. Thordis i Bruce mieli krótką relację, naznaczoną podziwem i fascynacją. Jednak zakończyło się to brutalnie, gdy odkryła, że Bruce był żonaty i miał rodzinę, czego nigdy jej nie ujawniał. Nie nosił obrączki, powiedziała Thordy w wywiadzie wiele lat później, i nigdy nie wspomniał o swojej żonie. Kiedy się o tym dowiedziałam, byłam w szoku. Ich związek był krótki, ale pozostawił trwały ślad na Thordy. Wspominała Bruce'a jako człowieka zarówno potężnego, jak i wrażliwego, noszącego ciężar oczekiwań, ale wciąż poszukującego osobistych połączeń poza ekranem. Prawdziwa kobieta za legendą. Linda, żona Bruce'a, była stałą i lojalną obecnością w jego życiu. Poznali się w Seattle na początku lat sześćdziesiątych, kiedy Bruce uczył sztuk walki, a pobrali się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, pomimo sprzeciwu konwencjonalnej rodziny Lindy. Mieli dwoje dzieci, Brandona i Shannon, i zbudowali życie oparte na marzeniach o światowym sukcesie Bruce'a. Gdy sława Bruce'a rosła, szczególnie po jego powrocie do Hongkongu i międzynarodowym sukcesie jego filmów, wszędzie towarzyszyły mu plotki o niewierności. Niektóre źródła sugerują, że Linda, choć była świadoma jego romansów, tolerowała je, wierząc, że nie zagrażają fundamentom ich małżeństwa. Sam Bruce miał kontrowersyjne spojrzenie na wierność, mówiąc kiedyś do Lindy, że niewierność nie ma rzeczywistego działania na małżeństwo. Przypadkowe zauroczenie inną kobietą nie ma znaczenia. Dla niego to, co naprawdę się liczyło, to jego zaangażowanie wobec niej i ich dzieci. Pomimo wyzwań Linda pozostała obecna i wspierająca, często opisywana jako idealna partnerka dla tak intensywnego i ambitnego mężczyzny jak Bruce. Przyjaciele pary, w tym brat Bruce'a, Robert Lee, podkreślali jej spokojną siłę i cierpliwość. Robert kiedyś powiedział: w stanie wolnym Bruce lubił piękne i ekstrawaganckie dziewczyny, ale ożenił się z cichą, wrażliwą kobietą, która umiała słuchać i pozwalała mu robić rzeczy po swojemu. Linda rzadko odnosiła się publicznie do plotek. Wolała skupić się na zachowaniu dziedzictwa Bruce'a po jego nagłej śmierci w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Podczas gdy wielu wciąż zastanawia się, jak mogła znieść skandale, ci, którzy ją znali, często chwalili jej siłę, uznając ją za filar w burzliwym życiu Bruce'a, złożonego mężczyzny za urok. Bruce Lee kiedyś przyznał, że nie był święty.
Jego romanse, choć dyskretne przed publicznością, były tajemnicą Poliszynela w jego bliskim kręgu. Często uzasadniał swoje czyny pewnym filozoficznym dystansem, wierząc, że chwilowe zauroczenia nie mają rzeczywistej wagi w obliczu głębokich zobowiązań małżeńskich i rodzinnych. Ten stan umysłu, połączony z jego intensywnym harmonogramem, światową sławą i potrzebą kontroli, skomplikował jego relacje osobiste. Publicznie Bruce wydawał się oddany swojej żonie Lindzie i ich dzieciom, ale za zamkniętymi drzwiami kształtowała się inna rzeczywistość. Jego niezaprzeczalny urok i rzeźbiona sylwetka przyciągały wiele kobiet, zarówno w Hongkongu, jak i w Hollywood. Jedną z nich była Thordis Brandt, glamurowa aktorka niemiecka, popularna w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Jak wielu została oczarowana magnetyczną obecnością Bruce'a. Podczas swoich lat w Hollywood urok Bruce'a przeważał znacznie nad sztukami walki. Urok był tajemnicą dla kobiet podczas jego spontanicznych pokazów kung fu i uwodzenia ich swoimi krokami hacza, tańca, który opanował od młodości i który ujawniał całą jego grację. Jego charyzma nie wynikała tylko z jego sławy, była również głęboko osobista. Pewność Bruce'a była autentyczna, a jego pasja do życia przyciągała ludzi do niego. Jednak rosnąca sława zacierała granice między podziwem a kontrowersją. Jego romanse z kobietami takimi jak Sharon Farrell, Thordis Brandt i Betty Ting Pei stały się częścią jego legendy. Niektórzy widzieli w nim wiernego męża, inni natomiast mężczyznę rozdartego między publicznymi obowiązkami a prywatnymi pragnieniami. Pomimo swoich złożoności, Bruce odcisnął swoje piętno na tych, którzy go znali, nie tylko jako artysta sztuk walki, ale jak człowiek, który żył intensywnie, bez przeprosin. I dzisiaj, po pięćdziesięciu latach, Nora Miao w końcu podzieliła się swoją prawdą o Bruce Lee, człowieku stojącym za legendą. Od głębokiej przyjaźni po nieustające plotki, od niezapomnianych chwil na planach po smutek jego nagłej utraty, odkryliśmy bardziej ludzką stronę ikony sztuk walki. A ty? Czy uważasz, że życie osobiste Bruce'a Lee zmienia sposób, w jaki postrzegamy jego dziedzictwo, czy jedynie sprawia, że staje się bardziej ludzki? Podziel się swoją opinią w komentarzach poniżej. I nie zapomnij polubić, udostępnić i subskrybować, aby uzyskać więcej nieznanych historii o ikonach, które ukształtowały świat.